Witam widzów portalu sport.egit.pl. Jesteśmy po ostatnim w tym sezonie meczu Warmii Olsztyn. Warmiacy dzisiaj wysoko pokonali Start Nidzica 5-2. Jest z nami trener, działacz, no podstawa tej drużyny i współtwórca sukcesu, bo wiadomo, że Warmia awansowała do czwartej ligi, Marcin Wincel. Witam, panie trenerze.
Witam, dzień dobry.
Panie trenerze, na początek, jak pan ocenia to spotkanie? To bardzo wysokie zwycięstwo nad Startem.
No tak, bardzo wysokie. Gdzieś tam pod koniec meczu udało nam się strzelić bramki. Ale trzeba przyznać, że drużyna Startu Nidzica postawiła tutaj duże wymagania. W naszej ocenie, mojej i tu trenerów, był to jedna z lepszych drużyn w tej rundzie. Tym bardziej cieszy to wysokie zwycięstwo.
Ale tak do pierwszej połowy, czy tam do wyjścia na prowadzenie 2-1, wcale tak łatwo nie było.
Nie, no oczywiście mówię, drużyna Startu tutaj chciała zabrać nam punkty, chciała nam utrudnić życie. No już od paru spotkań tak jest, że chyba tutaj każdy na nas się dość mocno spina. No ale dobrze, no musimy sobie z tym radzić, tak? Jeżeli chcemy iść do góry i wygrywać i awansować gdzieś tam w hierarchii piłkarskiej, no to musimy sobie z takimi elementami radzić i myślę, że dzisiaj drużyna sobie dobrze poradziła, bo wynik końcowy jest satysfakcjonujący, wysoki i wszystkich cieszy.
No dobrze, awans zapewniliście sobie tydzień temu. Długo świętowaliście?
Nie, myślę, że nie. Nie ma czasu. Odkładamy to po zakończeniu sezonu. Na pewno tutaj drużyna po ostatnim zwycięstwie tutaj spędziła troszeczkę więcej czasu na obiektach, <laughs> ale już we wtorek była gotowa do treningu.
Ten awans, który już wywalczyliście i teraz już możecie się nazywać czwartoligowcami, traktowaliście jako sukces, czy jednak jako obowiązek przed startem, biorąc pod uwagę to wszystko, co było przed startem sezonu?
No myślę, to był jednak obowiązek, tak. No, nie ukrywaliśmy od początku, że interesuje nas tylko awans. Mimo tego, że drużyna jest młoda, ten cel musiał zostać osiągnięty, ponieważ jakby chyba nie byłoby większego sensu dalej tutaj pracować na poziomie klasy okręgowej. No teraz będziemy sobie stawiać kolejne cele, tak? Myślę, że musimy dalej próbować iść wyżej, opierać drużynę na młodych chłopakach, na chłopakach z Olsztyna, żeby ci zawodnicy, którzy jeszcze, że tak powiem, mają za niskie umiejętności, aby grać w pierwszoligowym Stomilu, mieli tutaj drużynę, w której mogliby po skończeniu wieku juniora się ogrywać i przetrwać ten trudny okres po juniorskiej piłce.
Na czwartą ligę ten zespół wymaga wzmocnień. Zgłaszają się może do Was jacyś zawodnicy z zewnątrz, żeby tutaj już pograć w czwartej lidze?
No tak, zawodnicy się zgłaszają, wiadomo, tych chłopaków olsztyńskich rozsianych po naszym województwie w różnych drużynach jest dużo. Myślę, że wygodniej by im było grać tutaj na miejscu w Olsztynie. No, Ja jako trener tutaj mam swoje typy na wzmocnienia, ale będą to wzmocnienia również młodych chłopaków, nie będzie tu jakiegoś wielkiego zaciągu. Wiadomo, że po awansie drużyna potrzebuje tutaj wzmocnienia kadry i zwiększenia rywalizacji i na to postawimy.
Sportowo jesteście poukładani, tu bez dwóch zdań. Ale jak to wszystko wygląda organizacyjnie? No jednak ten awans powoduje większe wymagania. Co z obiektem? Co musicie spełnić? Czy w ogóle ten obiekt będzie mógł dostać licencję na czwartą ligę?
No jeżeli chodzi o ten obiekt, no to mniej więcej wiemy, co musimy poprawić, aby spełnić te wymogi licencyjne. Myślę, że tutaj sobie spokojnie, spokojnie poradzimy lub znajdziemy inne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o sprawy organizacyjne, no w mojej ocenie tu dużo się nie zmienia, tak? Czwarta liga jakby, no, to jest ta sama przestrzeń, czyli tutaj finansowo powinniśmy spokojnie podołać. Zależy nam na tym, żeby tutaj chłopcy też również odczuli finansowo, że jest to czwarta liga i myślę, że tutaj sobie spokojnie, spokojnie poradzimy.
No dobrze, a co będziecie musieli zrobić, jeżeli już znacie te wymagania? Co tutaj na Warmii trzeba będzie poprawić?
No przede wszystkim musimy tu skrócić boisko, bo jest za duże. Musimy zakupić nowe ławki rezerwowych, zamontować około 200 krzesełek, uprzątnąć trybunę dla gości. No i generalnie poprawić troszeczkę tutaj szatnię, bo wymiarowo jest to ok, ale wiadomo, wizerunkowo słabo to wygląda. No i myślę, że komisja licencyjna tutaj spokojnie nam tutaj udzieli wsparcia. Też musimy pamiętać, że w planach jest tutaj budowa ośrodka piłkarskiego, dlatego wszelkie większe inwestycje chyba nie mają sensu, jeżeli w niedalekiej przyszłości ma tutaj zostać wszystko zburzone i budowane od nowa. Także też musimy o tym pamiętać, żeby niepotrzebnie nie wydać pieniędzy, które zostaną wyrzucone w błoto.
Mhm. No dobrze, wasi słynni goście, czyli dziki. WMZPN nie czepia się tutaj do tej sprawy?
No myślę, że tutaj jakby przymknął na razie na to oko. My mamy nadzieję, że dziki się w końcu wyprowadzą, bo tutaj rzeczywiście na wiosnę dość długo zamieszkały na naszym terenie. Teraz jest troszeczkę cieplej, nie widać, miejmy nadzieję, że już wróciły do lasu i tutaj więcej do nas nie wrócą.
No dobrze, moim i Państwa gościem był Marcin Wincel, trener Warmii Olsztyn, już w tej chwili zespołu czwartoligowego. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.